Aiko wyrusza w swoją największą podróż do tej pory. Podejmuje się przejścia pieszo pielgrzymki Ohenro wokół Sikoku. Czekają prawie 1200 km do przejścia w 50 dni wokół całej wyspy. Zapraszamy do wspólnego kibicowania Aiko w tej trudnej podróży. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na wycieczce do Sikoku. Dzisiaj jesteśmy na, można powiedzieć, u wrót Sikoku. Wjeżdżamy na wyspę Awaji, za nami ogromny most Akashi Kaikyo, który łączy Honshu z Awaji, a później z Awaji można dojechać na Sikoku. Zaczynamy naszą ponad półtorej miesięczną wędrówkę po Sikoku, wokół Sikoku. Aiko będzie robiła Ohenro, czyli pielgrzymkę pieszą wokół całej wyspy Sikoku przez 88 świątyń buddyjskich. Ja z Rinem będziemy jej towarzyszyć, będziemy pomagać, będziemy wspierać, będziemy supportować z naszego kampera. Też część wycieczki będziemy szli wspólnie z Aiko, ale to jest jej wyprawa, ona będzie szła dzielnie przez 50 dni prawie. Cała ta wędrówka jest streamowana na Kicku, więc zapraszam serdecznie na streamy na Kick prawie codziennie, gdzie będziemy Wam pokazywali najpiękniejsze miejsca wokół Sikoku. Aiko ostatnio dużo trenowała, spacerowała, no trzeba się wyrobić. <laughs> Rin będzie nas prowadził, będzie ciągnął. Rinek dzielnie siedział cały czas w pudełku w samochodzie. 600 km, żeby dojechać na Sikoku, jest z Kamakury. Zobaczcie, Rinek ile ma energii, gotowy jest na wyprawę przez Sikoku. Woo! Lecimy, lecimy, Rin. Aiko, do you feel ready? Jesteś gotowa na Sikoku? Dasz radę? Ganbaru? Ganbaru? Mega suita. Aiko zawsze głodna, nic się nie zmieniło. Dojeżdżamy już po ciemku na Sikoku. Ohayo gozaimasu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy dzień pierwszy pielgrzymki Ohenro wokół Sikoku. Przepiękny wschód słońca, jest godzina 6:10. Zobaczcie, jaki kolor nieba cudowny. Nocowaliśmy tutaj na parkingu, Aiko się już przebiera. Zaraz ruszamy, najpierw pojedziemy do jednej świątyni Shinto obok. Potem zostawiamy auto i robimy dzisiaj trasę przez 6-7 świątyń. Nasz kamperek. Tak nocowaliśmy dzisiaj w wszystkim parku. Jak tam, Pyszczku, dasz radę? To lubisz spacerować, co? Tak? Damy radę, co? Damy radę, Pyszczku. Kupiłem specjalnie na wyjazd ketla ze zmienianymi tutaj płytkami, żeby modyfikować ciężar. Jeszcze raz tym ćwiczę.
Aiko się już ubiera w strój pielgrzyma. Ma taki uproszczony strój, bo nie pełen biały kostium, tak?
Nowe.
To jest nowa taka koszulka dla pielgrzyma z jakąś taką modlitwą z tyłu.
To jest pray for Kukai.
A, czyli módlmy się za Kukaja. I o co chodzi z tym Kukajem? Kukaj to jest starożytny mnich z dawnych czasów, sprzed 1200 lat, który był jednym z najbardziej znanych mnichów buddyjskich w Japonii. On bardzo rozpropagował buddyzm w Japonii i on zrobił właśnie jako pierwszy taką pielgrzymkę wokół Sikoku 1200 km przez 88 świątyń buddyjskich. Więc on zapoczątkował tą tradycję i pielgrzymi, którzy teraz współcześnie idą tą pielgrzymkę, to tak jakby właśnie szli jego śladami. Startujemy, zostawiamy kamper, wszyscy gotowi, Aiko ubrana, Rin pełen energii. Ruszamy do pierwszej świątyni, Ryozenji. Ale piękne te pola ryżowe. I już zbliżamy się do pierwszej świątyni. Tu jest sklep. Ojejku, jaka kolejka już. Ale dużo ludzi dzisiaj wyrusza. 1 listopada dzisiaj. Pełno osób wyrusza. Tutaj, patrzcie, jest kostium pielgrzyma. Tak to wygląda. Jakbyście kupili taki pełen zestaw. Widzicie? Pan tutaj z plecakiem wyrusza. Jest przebrany. Młody pan kupił przed chwilą czapkę. Na tej czapce jest napisane Doko Futari. To oznacza właśnie, że idziemy we dwójkę. Doko, czyli razem. I to jest taka sentencja, która jakby oznacza, że idziesz razem z Kukajem. Jest i nasza pani pielgrzym. Zobaczcie, jaki piękny kijek. Wow, Aiko, co to jest?
金剛杖。
Kongo Zue?
金剛杖。
Ale piękny. Ile kosztował? Ikura deshita?
1800円くらい。
O, 1800 jen.
1000, yeah, 800 yen.
No nie tak drogo. Bardzo ładna pamiątka będzie. Ma dzwoneczek, zobaczcie. Tu jest Anzen, tak? Dla bezpieczeństwa taki dzwoneczek, taki omamori, w sumie amulet.
うん。
Now you're gonna have to take him for Ohenro. <laughs>
And he
Yeah. Are you gonna walk the Ohenro?
Yeah, we are starting today.
Wow.
Oh yeah.
Lovely. Enjoy.
Sayonara. Yeah. Enjoy your trip.
Woo!
<laughs>
<laughs> Patrzcie, tu jest miejsce, żeby zostawić swój kijek. Jako zostawiła kijek. Jest taki rytuał, jeśli ktoś to robi właśnie już w taki sposób bardziej religijny, to wchodzi się do świątyni i recytuje się sutry buddyjskie. A co będziesz teraz robić?
うん、ろうそく。
A, zapalisz świeczkę, tak? Cała jest przygotowana na świeczki, zapalniczkę. Tutaj taką książeczkę pielgrzyma też.
あと、うん。
Tam są te sutry zapisane. Kadzidła tu?
うん。
Zapalamy kadzidła.
Aiko idzie do środka porecytować sutry, ale tam już nie będziemy raczej wchodzić, filmować. Linek, zobacz! To jest mnich, Kukai i piesek. I sponsorzy szlaku Ohenro. Pochwal się pierwszą pieczęcią, świątynia Ryozanji. Tak to wygląda, jest taka kaligrafia i czerwona pieczęć. To jest taka książeczka, gdzie Aiko będzie wypisywać, czy będzie zbierała wszystkie po kolei, nie? Zobaczcie, ponumerowane i tu będą umieszczane pieczęcie ze wszystkim. Będzie piękna kolekcja. No? Taką książeczkę można kupić tutaj na pierwszej stacji, albo wcześniej sobie zamówić. Aiko wcześniej kupiła taką, jaką chciała, już przyjechała z książką. Linek ma nową przyjaciółkę. <laughs> Państwo też idą na pielgrzymkę. Znaczy, Aiko jest przygotowana i ma skopiowane mapki wszystkie.
The right way.
A, to jest ta prawdziwa, oryginalna trasa, tak?
Yeah, yeah.
Zaznaczona. Okej, no to idziemy. No to w drogę, ruszamy. Mijamy takie małe kapliczki buddyjskie. Tak jak u nas w Polsce są krzyże poustawiane w różnych miejscach, tak w Japonii są takie kapliczki buddyjskie. Ale piękne góry dookoła. Prefektura Tokushima jest cudowna. Ładny ten początek trasy. Cieszę się, że nie idziemy tą główną drogą, bo tam jest hałas od samochodów. Jest oznaczenie, także po angielsku. Gokurakuji Temple, pół kilometra. Wszystko opisane. Nande Ohenro shiyou to omotta, Aiko?
Spiritually feel a strong connection with the Shikoku Island because my grandfather, I mean, my ancestors originally came from Shikoku, Tokushima area. So actually, a lot of my family member already did Ohenro.
Świątynia numer 2, Gokurakuji. Krótki dystans, niecałe 1,5 kilometra. Niektóre świątynie na trasie są bardzo blisko siebie, na przykład oddalone o kilometr, 1,5 kilometra, a niektóre o 20-30 kilometrów nawet. Więc no, każdy dzień jest inny na pielgrzymce, każda świątynia inna, więc jest to przygoda naprawdę. O, jeszcze trochę i Momiji będzie. Piękny dźwięk tego dzwonu. Się zastanawiałem, czy on sobie da radę. Zobaczcie, jak leci. Szybciej ode mnie. Ci Japończycy podchodzą do tego na poważnie. To jest jednak, jakby nie patrzeć, religijne przeżycie, religijna pielgrzymka. Faktycznie przy tych świątyniach się modlą, idą z tymi książeczkami, czytają sutry, odprawiają rytuał, potem idą po pieczątkę, kaligrafię i następna świątynia. To jest posążek mnicha Kukaja. Do niego też się modlimy. Drugi wpis zdobyty, ale piękna ta kaligrafia.
Będzie super pamiątka. Tutaj jeden pan zbiera naklejki. Robi samochodem Ohenro pielgrzymkę i ma naklejki ze świątyń. Ohenro in car. <laughs> Aiko, why you're not using your stick?
Because it's easier to walk without a stick.
<laughs> Konsenji Temple.
<laughs> 一緒に歩いてます。
Konnichiwa! Konnichiwa. Wow, jaki piękny masz dom. Wow. Dotarliśmy do świątyni numer 3, Konsenji. Ej, patrzcie, jak pięknie tutaj jest. Kwiaty. Prawdziwe kwiaty, nie są sztuczne. I no chcesz picia? Chcesz pić? Zobacz, jak <laughs> piję z tego, zobacz, jak piję z tego. Zaraz ci damy. O, jak łapie, zobacz, łapie. <laughs> Tylko poszła pomodlić się. Świątynia numer 3, zdobyta. Ale tu jest dużo ludzi. <laughs> Zobaczcie, rozdają herbatkę. Chodź, przywitam się. Konnichiwa. Konnichiwa. <laughs> Arigatou gozaimasu. Herbatkę pani oferuje. Konnichiwa. Ja, hello. <laughs> Patrzcie, dostaniemy ciasteczka. O, arigatou gozaimasu.
さつまいもクッキー。
Ja, tabenai to <laughs> 自分のやつ持ってるし。Ale tu jest piękny smok. Wow, it's so beautiful. Kirei da ne. Patrzcie. Jakiś smok ogromny z mieczem. Aiko dostała herbatkę i ciasteczko.
いいじゃん。
O, Linek tutaj popularny jest, już pani go zabrała. <laughs> Już pani zabrała pieska. <laughs> Jatta ne. Jak idzie po wpis. Te wpisy do książeczki pielgrzyma to jest taki jakby dowód na to, że byłeś w tej świątyni i że pomodliłeś się do tutaj Buddy. Bardzo szybko to robią, to dosłownie minutka była i już jest kolejna pieczątka, wpis. No i chcę zobaczyć. Każda pieczęć, kaligrafia jest troszkę inna. Jest po angielsku. Walking route by car. Podoba mi się, że są przygotowani. O, jest znak. Tak, czwórka. Henromichi. Czasami brakuje napisów po angielsku, też trzeba uważać jednak już. Albo się nauczyć kilku znaczków, żeby wiedzieć. Zobaczcie, mamy i pierwsze akiya, czyli puste domy. Zobaczcie, jak zarosło. No to już jest do rozbiórki, nie? Nawet jakbyś kupił, to tak naprawdę kupujesz tylko ziemię. Bo raczej w czymś takim już nie zamieszkasz, to jest ruina.
Tu też jest, zobacz, jak zarosło. Patrz, patrz. <laughs> Dwa domy obok siebie, opustoszałe. No ten nawet fajny ma tutaj ten podjazd, duża działka, nie? No ale to ten dom też pewnie jest w fatalnym stanie technicznym. Dzielny podróżnik, ale musimy mu dużo wody dawać. O, jaka ekipa idzie. O, i są też obcokrajowcy, jakaś pani z panem. Tu weszliśmy na jakieś takie boczne alejki przy polu ryżowym. Ale tak patrzymy na to, tak nie wygląda jak normalna ścieżka. Jest to tam jakieś błoto, chyba Rina musiał do ręki złapać. No nie, no samo błoto tam jest. Wow, zobaczcie, pierwszy raz wchodzimy do takiej już trochę dzikiej części. <laughs> Ścieżka przez góry. Las bambusowy. Jest klimat, powiem wam, jak z dawnych czasów. Aiko, uwaga, niedźwiedź.
レマ
<laughs>
あ、フルーツてる。
O, cytryny? Co to jest? Patrzcie, jak piękne tutaj jakieś cytrusy rosną. Shikoku słynie z cytrusów. Będą pyszne soki mandarynkowe, pomarańczowe i cytrynowe. No jak Nakasendo. O, jak tu ładnie. Też jakaś świątynia buddyjska jest. Przechodzimy przez świątynię. O, tu pan jakieś drinki polewa. Hello!
The water isn't hot yet.
<laughs>
I can't offer you tea.
Thank you very much. Thank you, sir.
But please sit down and take a rest.
Ah, hello, konnichiwa. <laughs> Patrz, pan rozdaje pielgrzymom napoje. <laughs> So nice of you. Do you live here?
No.
I thought it's oh, your house, okay. <laughs>
I just visit from Tokushima City.
また湯川じゃないけね。
Oh.
はい。
かけられるみたいなんです。
ありがとうございます。
きな粉どうです
あ、大丈夫。
じゃあ、きな粉じゃあ少し。
Tak, troszkę. Uwaga, a Rinczek jest. Kinako się pan posyp tutaj da. Thank you, arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
Uuu. Zobaczcie, już nas karmią. Karmią pielgrzyma.
うん。おいしい。
Damy itadaki.
今日はどこへ泊まるんですか？安楽寺ですか？
Domowa kawusia smakuje najlepiej.
You should
Jak się podróżuje na Ohenro wokół Shikoku, to często się spotyka właśnie miłych ludzi, mieszkańców, czy właśnie w świątyniach, którzy ci coś dają, picie, czy coś do jedzenia, jakieś prezenciki małe, jakieś gifty.
Near the onsen is a good place to camp. You can also camp here at this little rest stop, and you can get food from the convenience store.
Bardzo sympatyczne to jest. Mieszkańcy Shikoku wierzą, że pomagając właśnie pielgrzymom, też część jakiejś takiej właśnie tej łaski, błogosławieństwa spada na nich, więc dlatego pomagają pielgrzymom.
Yeah, it's I think that's the most popular place for people to camp.
Ale mam ochotę na persymonę.
ちょっとよ。
Zobaczcie, jakie piękne te kaki.
ねえ。
Straszną mam ochotę na persymonę. Musimy gdzieś kupić.
ここになんか。
<laughs> Ktoś położył jakiś persymonę, tak. Na pewno po drodze będą sprzedawać. Wow, jak pięknie. Goj.
Ile tu jest zieleni, jak ładnie. No naprawdę się spodziewałem, że dzisiaj będziemy szli cały czas przez miasto, przy tej głównej drodze. A nie, tu miła niespodzianka, idziemy przez góry, lasy bambusowe, jest dużo zieleni, pola. Super jest ta trasa. Aż ile tych persymon tu jest. Dlaczego nikt tego nie zbiera? Nie wiem, czy to jest porzucone, czy coś.
これは、I think, yeah.
Chyba nie jest porzucone, ale czemu nikt tego nie zbiera? To już jest gotowe, nie? Tak mi się wydaje. Już gnije na drzewie, trzeba to zbierać. Dajcie mi. Jestem tak głodny, zjadłbym to. Wspaniale wyglądają te persymony.
Fan.
Tak?
Tak.
Bardzo miło, dzień dobry.
Tak.
<laughs> Co wy tu robicie na Sikoku?
Wow.
Na Sikoku właśnie jedziemy.
88 świątyń.
No tak.
Tak, jedziecie samochodem?
Tak, samochodem, tak.
Wycieczka? Ale fajnie.
Po waszych materiałach, co
あ
Tak? O, <laughs>
oglądaliśmy.
あ、
bardzo miło.
Tak.
あ、
<laughs>
Na 2 miesiące przyjechaliśmy do Japonii.
Niespodzianka.
Wow.
Miesiąc na Sikoku, byliśmy 3 tygodnie w
Aha.
No.
Tokio, a w zeszłym roku
Super.
Pięknie.
byliśmy miesiąc na Kyushu.
Super, super, no.
ああ、super.
2 lata temu byliśmy też 2 miesiące w Japonii. Co
A teraz was
Ekstra.
roku przy...
zobaczyliśmy, już
Tak?
Tak, już.
wracaliśmy i tak
Jechaliście? Zobaczyliście?
あ
Ale ja,
Tak,
zobaczyliśmy, że wy
no.
tak, do szóstki jechaliśmy.
jedziecie tak do piątki.
Tak.
A, do piątki jechaliśmy,
Aha.
A to nie robicie po kolei?
tak, właśnie. Nie, właśnie po kolei, to czwórka i teraz do piątki jechaliśmy. Bo to jest czwórka, tak?
A, okej. Tak, tak, to jest czwórka, no.
No ja numery pomyliłem, do piątki.
No, my idziemy, idziemy. Dzisiaj zaczęliśmy też, no.
Tak.
Oh, wow.
Siadka.
ちょっと。
<laughs>
Uczyłem się kilka miesięcy przed
Tak.
Wow.
przyjazdem.
Ale ja tego się nie spodziewałem, że nasi widzowie nas <laughs> znajdą.
Niespodzianka. I didn't expect this at all.
No, pięknie. Jest po angielsku wszystko opisane.
あ、
Pets are allowed. Bardzo mi się to podoba. Zapraszamy z pieskami. Tak jest.
でもおしっこはそんなしないで。
Stacja numer 4. Straszna załamka z tym, że ta piekarnia po drodze była zamknięta. Miała być otwarta dzisiaj do Google Maps i puf, temporary closed. Tak jest na wsi niestety, że często knajpy po prostu są zamknięte. Nawet jak jest napisane Google Maps, że jest otwarte, to jest zamknięte i nie mam nic do jedzenia. Idziemy do piątej stacji. Tam chyba też nic nie ma. Co? Niestety Ohenro nie jest najlepiej zaopatrzone, jeśli chodzi o <laughs> jedzenie po drodze, mam wrażenie. Świątynia Jizoji. Dotarliśmy do świątyni Jizoji. Kurczę, nic do jedzenia nie ma. Głodni jesteśmy. Mam nadzieję, że coś się uda znaleźć po drodze. Szkoda, że ta piekarnia była zamknięta. Bardzo bym się ucieszył z tej bułeczki. Piękny jest ten pomnik tutaj Kukaja, ogromny jest. Świetnie to wygląda.
Świątynia numer 5 zaliczona, idziemy dalej. Udało nam się znaleźć restaurację, gdzie możemy coś zjeść. Tajwańskie żarełko, chińskie, tajwańskie żarełko. Aiko, how do you feel? 12 km, 12 km zrobione. Jak się czujesz?
No, it's like nothing.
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 Daijoubu.
大丈夫。
<laughs> Dobrze.
Okay, it's like nothing. It's already 15 kilometers.
Dobrze.
ほら。
Już 15?
うん。
No. Typowe żarełko w chińskiej restauracji. Krewetki. Tutaj mięcho. No, to utknęliśmy, nie ruszymy się stąd. Dosłownie nagle znikąd ulewa i to taka dość solidna. No musimy tutaj poczekać przy restauracji. Na szczęście nas tutaj zasłania dach i ściana. Patrzcie, jak nawala.
No, we were lucky.
No, całe szczęście, że się <laughs> schowaliśmy tutaj.
ねえ。
O, pajączek. Następny przystanek, świątynia Anrakuji, 5 km. Zapraszamy, idziemy. Jest inna sceneria, wszystko mokre. <laughs> Ale zaraz będzie słońce, mam nadzieję. Wyszliśmy z miasta. Piękne te widoki na góry w Tokushimie. To jest taka dolina. Po dwóch stronach są góry. Tu góry i za mną góry. Maleńki posążek kolejny. Takich dużo jest po drodze. Chronią pielgrzymów, podróżników.
なんか 多分、
Aiko, pierwszy kryzys? First crisis? What's wrong with your leg?
急になんか温度が変わったから、さっき、なんか、レストランでご飯食べた後に歩き始めたら、なんか変。その前何も変じゃなかった。
A co, boli cię, czy...
うん、っていうより、なんかちょっと変。なんか痛いかもしれないな、このまま少し。
Mówię, że trochę ją boli noga, jakby dziwnie się czuje. Raz deszcz, raz słońce. <laughs> To jest trochę mokrzy jesteśmy. Idziemy dalej. A Aiko mówi, że trochę jakby ją skurcz łapał w nogę. Więc musimy uważać. Słuchajcie, sprzedają persymony. Sprzedaż bezosobowa. Jest cena podana za paczkę persymon. Ile płacimy? Ikura?
100円。
100 jenów za paczkę? Ale tanio, no to chyba trzeba wziąć. Będzie zajadane później. Tylko trochę noga boli. Zatrzymamy się tutaj. To jest no taka poczekalnia, znaczy miejsce dla pielgrzymów, żeby mogli odpocząć. Taka budka. Super. Odpocznijmy chwilę. Spójrzcie, ile to jest opuszczonych domów. Jeden za drugim dosłownie. Na tej jednej ulicy już 5 opuszczonych domów widziałem.
When I was working in October, I didn't have this kind of pain on the leg, never. So why now?
Aha. Gambare. We just need to finish this day. Onsen tonight. It's gonna be good.
And we have pudding.
Oh, tak, nagroda będzie pudding w samochodzie. Wow, koyo, momiji jest. Woo! Aiko, otsukare sama desu. Świątynia numer 6 dotarliśmy. Dobra robota, prawie 20 km łącznie. Dobry time, dobry time. Pierwszy dzień Aiko zakończyła z 24 km na liczniku. Udało się odwiedzić 7 świątyń i zrealizować cały plan. Pogoda na Sikoku w listopadzie nam dopisuje i zaczyna się powoli jesień. Ohenro w ostatnich latach staje się także popularne za granicą i na trasie widać coraz więcej pielgrzymów z całego świata. Polscy pielgrzymi też przyjeżdżają, żeby odkryć tę piękną wyspę. Tak wygląda nasza kolacja. Tempura, warzywa. Wegańsko, wegetariańsko, nie wiem, zdrowo. Jesteśmy w świątyni. W klasztorze dzisiaj zajadamy. Zupka tutaj miso pewnie, tak? Więc nie może być mięsa raczej. To taki most. Zaczynamy dzień drugi Ohenro spod świątyni numer 8, Kumadanji. Przepiękna pagoda i momiji nas powitały z rana. Dzisiaj będę towarzyszył Aiko na rowerze i będę ją gonił, gdy ona sama spaceruje. Aiko idzie, gambatte! Gambatte, ne? Woo! Dołączyliśmy do Aiko, świątynia numer 9, Horinji, jaki piękny ten ogród. W ogóle wszystkie te świątynie są śliczne. Czuć, że mają po setki lat po prostu. Drewno jest takie już wiekowe i czuć naprawdę klimat starej Japonii. Kolekcja się powiększa, numer 9. A piękne są te kaligrafie i pieczęcie. I jak wycieczka? Fajnie? <laughs> Ale super widoki. Sikoku na rower jest mega. Trzeba znowu zrobić kiedyś wycieczkę wokół Sikoku. A w przyszłym roku w maju robimy Kyushu z Przemkiem dookoła. I Tsushimę. Wspinamy się do świątyni numer 10. Z 333 stopnie w górkę, pod górkę. Będzie wysiłek niezły.
Mówi obrodek grzeczny wiek spoko kultura nad wszystko tu.
Uff. No nieźle. Wycisk jest. Dotarliśmy. Wow. Uff.
Ceny w Japonii, jeśli chodzi o jedzenie, wciąż zaskakują pozytywnie. Za ten zestaw zapłaciłem 1460 jenów. Mamy tu kotlet, udon, ryż, itadakimasu, ale tanio. Goniłem dzisiaj cały dzień Aiko na rowerze. Trochę przeszliśmy razem, trochę sama. Jesteśmy przy ostatniej stacji na dziś, 11. stacja, świątynia Fujidera u podnóża góry, która będzie miała jako bardzo ciężki dzień. Trzeba przejść sama przez góry 12-13 km. Bardzo wysoki szczyt do pokonania, aby dostać się do świątyni numer 12. Aiko, otsukare-sama desu, ganbatta ne. <laughs> Piękny zachód słońca na koniec dnia. Wracamy do kampera na rowerze. Uwielbiam jeździć na Sikoku na rowerku. I tak właśnie wyglądają ostatnio dni Aiko. Pobudka i prawie cały dzień pieszo przemierza Sikoku. Zapraszamy na streamy na Kick, żeby dopingować Aiko. Natomiast nie vlogujemy wszystkiego, bo to jest jej własna podróż i ona też chce mieć troszkę czasu dla siebie i swoich przemyśleń. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No to złapaliśmy Aiko wreszcie. Tak.